Mój synu, słuchaj uważnie, bo te słowa pochodzą prosto z tronu łaski. Nie są echem zwykłych myśli, ale raczej szeptem wieczności w twoim kierunku. W tej właśnie chwili, gdy twoje oczy skanują te wersy, ja, Pan, twój Bóg, zbliżam się do ciebie jak ojciec, który pochyla się, by przemówić do ucha swego ukochanego syna. Mam ci coś do powiedzenia. Coś, co zmieni bieg twojego szabatu, a może cały bieg twojej podróży. Ten szabat nie będzie zwykły. Nie będzie po prostu kolejnym dniem w kalendarzu twojej rutyny. Przygotuj się, bo mam coś w zanadrzu, coś, czego niebiosa zazdrośnie strzegły do tego konkretnego czasu. Mój synu, w ten szabat czeka cię niespodzianka. Czy kiedykolwiek czułeś, że dni były zbyt długie? Że ciężar oczekiwania zmęczył twoją duszę? Widziałem każdy świt, w którym twoje serce zastanawiało się, czy są jeszcze obietnice do spełnienia. Słyszałem twoje najskrytsze myśli, kiedy myślałeś, że zapominasz, jak to jest być zaskoczonym dobrem, czymś nowym, cudem. Bo powiadam ci, nie ma we mnie niczego zapomnianego. Nie ma żadnej obietnicy odłożonej na półkę, żadnego marzenia, które ci dałem, które by wygasło. I dlatego ogłaszam ci to z wyprzedzeniem, jakbym przygotowywał czyjeś serce na coś cennego. W tę sobotę pokażę ci, że nadal jestem Bogiem, który zaskakuje. Nie strachem, nie bólem, ale tym, co niebiosa przygotowują, kiedy chcą dotknąć duszy wiernego dziecka. Możesz tego teraz nie widzieć, ale kulisy twojego cudu już są przygotowane. Ludzie są poruszani. Drzwi są otwierane rękami, których nie widzisz, ale które słuchają dźwięku mojego głosu. Dotykam serc, zmieniam decyzje, przybliżam odpowiedzi. Jest symfonia celów, która łączy się w tej właśnie chwili. Wszystko to dzięki temu, co dla ciebie przygotowałem. Ta sobota to nie tylko dzień zaznaczony w kalendarzu. To spotkanie mojej wierności i twojej wiary. Nie zapominam o tych, którzy mi ufają. Nie ignoruję tych, którzy pozostają wierni, nawet gdy niebo wydaje się milczeć. Zostałeś. Modliłeś się. Płakałeś, ale ufałeś. I tak oto nadszedł czas, aby zebrać nieoczekiwane. Piękne.
Mój boski dotyk pośród twojej rutyny. Mój synu, niespodzianka, która nadejdzie w tę sobotę, nie ogranicza się do rzeczy materialnych. Nie daj się zwieść. To, co mam, to więcej niż to, co oczy mogą zobaczyć lub ręce mogą utrzymać. To coś, co dotyka twojej istoty. Co cię potwierdza. Co odbudowuje cię od wewnątrz. Może to być długo oczekiwana odpowiedź. Może to być uzdrowienie serca. Może to być nieoczekiwana wizyta pokoju, którego tak bardzo szukałeś. Może to być połączenie, które wszystko zmienia, ponowne spotkanie, przywrócenie, nowa ścieżka. Może to być nawet proste uczucie, że jestem bliżej niż kiedykolwiek. Liczy się nie forma zaskoczenia, ale pewność, pochodzi ona ode mnie. A wszystko, co pochodzi ode mnie, przemienia. Więc nie bój się. Nie wątp. Nie próbuj przewidywać ani kontrolować. Po prostu przygotuj się. Jak ktoś, kto sprząta dom na specjalną wizytę. Jak ktoś, kto czyści swoje serce, aby przyjąć nieoczekiwane. Ta sobota zostanie zapamiętana. Ponieważ zobaczysz na własne oczy, że wciąż czynię nowe rzeczy. I udowodnię ci, że warto ufać, nawet gdy wszystko mówi inaczej. Synu mój, czekaj na to, co dla ciebie przygotowałem. Ponieważ gdy niebo postanowi się objawić, nawet zwykłe dni staną się święte. A ta sobota będzie święta, będzie niezwykła, będzie twoja. Mój synu, teraz, gdy wiesz, że ta sobota niesie ze sobą tajemnicę z nieba, chcę, abyś zrozumiał coś jeszcze głębszego. Nie jest to tylko niespodzianka, która nadejdzie, ale punkt zwrotny w twojej podróży. To, co zamierzam zrobić, nie jest odosobnione, nie jest to przypadkowy gest, nie jest to przemijający dar, to znak. Znak, że pory roku się zmieniły, że niebo otwiera się ponownie nad twoim życiem. To jak dźwięk inauguracji nowej ery.
A mój cel jest jasny. Chcę, abyś poczuł, że zaczynasz od nowa, z lekkością kogoś, kto nie nosi już ran wczorajszych, z siłą kogoś, kogo odwiedziła obietnica i naznaczyła nadzieja. Są rzeczy, których nie rozumiesz, wiem. Sytuacje, które ciągnęły się tak długo, że wydawały się ostateczne. Rany, które próbowałeś ignorować, ale które pulsują w chwilach ciszy. Ludzie, którzy odeszli, drzwi, które się zamknęły, marzenia, które zdawały się umierać, zanim zdążyły rozkwitnąć. Ale posłuchaj, co ci teraz mówię, żadna z twoich strat nie umknęła moim oczom. Żadna z twoich łez nie poszła na marne. Policzyłem każdą z nich. Zebrałem je. A to, co wydawało się końcem świata, dla mnie było tylko przerwą, konieczną przestrzenią, aby nowe mogło się narodzić bez skażenia starego. Nie przegrałeś. Zostałeś oddzielony. Nie zostałeś w tyle. Zostałeś zachowany. I dlatego niespodzianka, która nadejdzie w tę sobotę, będzie jak przebudzenie. Nie tylko prezent, ale objawienie. Coś, co uświadomi ci, że zawsze czuwałem nad tobą za kulisami, podczas gdy ty myślałeś, że jesteś sam. Ból nie był przypadkowy. Cisza miała cel. Wzmocniłem cię w sekretnych miejscach. Nauczyłem cię ufać, gdy nie było żadnych znaków. A teraz, w tym nowym czasie, będziesz mógł spojrzeć wstecz z wdzięcznością, nie za to, co cierpiałeś, ale za to, kim się stałeś. Dojrzałeś. Urosłeś. Przetrwałeś. A teraz jesteś gotowy, aby przeżyć to, co niebiosa dla ciebie zaprojektowały. Ale mam do was prośbę i chcę, abyście uważnie słuchali. Nie próbujcie zrozumieć wszystkiego na raz. Nie próbujcie kontrolować procesu. Po prostu zaufajcie. Niespodzianka tej soboty nie zostanie daną tym, którzy nadmiernie analizują, tym, którzy kalkulują każdy krok, tym, którzy próbują rozszyfrować z wyprzedzeniem. Zostanie daną tym, którzy się poddają.
Tym, którzy otwierają swoje serca z prostotą i mówią: Ojcze, niech Twoja wola się stanie, nawet jeśli jeszcze nie rozumiem, co robisz. Ponieważ prawdziwa wiara nie wymaga wyjaśnień. Po prostu idzie. Po prostu czeka. Po prostu wierzy. I właśnie tego od was chcę, wiary, która nie musi widzieć, aby uwierzyć, ale wierzy, dopóki nie zobaczy. Przygotujcie swojego ducha. Uspokójcie swój umysł. Uciszcie hałasy wokół was. Ponieważ pośród pędu świata nawiedzę was czymś, co nie pochodzi od ludzi, nie pochodzi z przypadku, nie pochodzi z waszej siły, pochodzi z mojego serca bezpośrednio do waszego. Ta sobota będzie kamieniem milowym, przewróconą stroną, nowym rozdziałem. A kiedy to się stanie, kiedy doświadczysz tej niespodzianki, którą ci ogłaszam, zrozumiesz, że żadne czekanie nie było bezcelowe i żaden szczegół twojej historii nie pozostał niezauważony przeze mnie. Mój synu, teraz, gdy twoje serce może poczuć delikatny powiew tego, co ma nadejść, chcę zabrać ci jeszcze głębiej. Chcę, żebyś zrozumiał, że niespodzianka, która czeka cię w tę sobotę, to nie tylko zmiana okoliczności, ale zmiana duchowej atmosfery. Dzieje się coś w niewidzialnym, coś, czego twoje oczy jeszcze nie widzą, ale twoja dusza już zaczyna postrzegać. Czujesz to? To napięcie w twojej piersi, które nie jest bólem, ale oczekiwaniem? To uczucie, że coś się układa, jakby niebo przygotowywało się do dotknięcia ziemi? Cóż, to jest dokładnie to. Zamierzam sprawić, że to, co było tylko obietnicą, stanie się rzeczywistością. Nie hałasem, nie widowiskiem, ale lekkością kogoś, kto zna dokładny moment działania. A ten moment jest teraz. Przez długi czas chodziłeś, jakbyś niósł niewidzialne torby. Ciężary, których nikt nie widział, wewnętrzne zmagania, których nikt nie rozumiał. Uśmiechałeś się na zewnątrz, ale w środku czułeś, że czegoś brakuje. To nie był brak wiary. To było pragnienie sensu. To było tęsknota za mną.
I byłem tam przez cały czas. Obserwowałem cię, chroniłem przed niebezpieczeństwami, których nawet nie zauważyłeś, trzymałem cię z dala od pułapek ukrytych pod maską okazji, wspierałem cię, gdy myślałeś, że to twoja siła utrzymuje cię na nogach. Ale teraz, mój synu, nadszedł czas, abyś wyraźnie zobaczył troskę, jaką zawsze o ciebie miałem. A ta niespodzianka w sobotę będzie jak odsłonięcie kurtyny, gdzie zobaczysz to, czego twoje oczy nigdy nie wyobrażały sobie, że zobaczysz. Nie chodzi tylko o coś, co się wydarzy, ale o kogoś, kim się stajesz. Ponieważ nie używam czasu, aby karać. Używam czasu, aby kształtować. I każda sekunda, którą czekałeś, każde jeszcze nieotrzymane od życia, było częścią procesu, który przygotowywał cię na ten moment. Ponieważ to, co ma nadejść, wymaga dojrzałego serca, stanowczego umysłu i wrażliwego ducha. I właśnie tym się stałeś. Ukształtowałem w tobie nie tylko marzyciela, ale i wojownika wiary. Kogoś, kto nauczył się ufać, nawet gdy wszystko mówiło poddaj się. A więc teraz, gdy jesteś silniejszy niż sobie wyobrażasz, mogę dać ci to, co wcześniej mogło cię wprowadzić w błąd. Chcę, żebyś zrozumiał coś bardzo ważnego. Ta niespodzianka nie nadejdzie jako nagroda, ale jako spełnienie. Nie musisz na nią zasługiwać. Musisz po prostu uwierzyć. Ponieważ wszystko, co dla ciebie robię, rodzi się z mojej miłości, a nie z twojego zachowania. To, co wypuszczę w twoje życie w tę sobotę, nie zależy od tego, co zrobiłeś lub czego nie zrobiłeś. Zależy od mojego czasu. A czas nadszedł. A gdy decyduję się działać, nie ma żadnego ludzkiego błędu, żadnej ingerencji ze strony wroga, żadnego opóźnienia ze strony kogokolwiek, kto mógłby to powstrzymać. Jestem suwerenny. A gdy mówię nadszedł czas, niebiosa się poruszają, a ziemia słucha. Synu mój, przygotuj swoje serce. Dbaj o swoją duszę. Nie pozwól, aby strach okradł cię z piękna tego, co buduję. Niespodzianka, która nadejdzie, może być cicha dla oczu świata, ale będzie rozbrzmiewać w twoim duchu. Będzie jak ulga, która wdziera się. Jak odpowiedź, która uspokaja. Jak niewidzialny uścisk, który sprawia, że płaczesz, nie rozumiejąc dlaczego.
Ponieważ nie chodzi o słowa. Chodzi o obecność. A w tę sobotę będę bardziej obecna niż kiedykolwiek. Poczujesz to. Rozpoznasz to. Zapamiętasz ten dzień jako kamień milowy. Ponieważ tego, co robię, nikt nie może cofnąć. A tego, co zaczynam, nikt nie może zatrzymać. I zanim zakończymy tę wyjątkową wiadomość, ten list, który niesie dotyk nieba prosto do twojej duszy, chcę otworzyć swoje serce na chwilę i podziękować każdemu z was, którzy podążają za mną. Wam, którzy uważnie słuchacie każdego słowa, którzy dzielicie się, komentujecie, płaczecie, modlicie się, którzy utożsamiacie się ze mną. Wam, którzy zatrzymujecie się w tym, co robicie, aby pozwolić Duchowi Świętemu przemówić do was przez te filmy, wiedzcie to, nie jesteście tylko widzami. Jesteście częścią tej misji. Każdy z was, który zaszedł tak daleko, każdy, kto otworzył swoje serce na tę wiadomość, jest żywą częścią tego, co Bóg buduje przez ten kanał. I wiem, to nie przypadek, że słyszycie to dzisiaj. To nie przypadek, że ta wiadomość dotknęła was tak głęboko. Ponieważ ten sam Bóg, który przemówił do mnie, aby przekazać wam to słowo, jest Bogiem, który zna waszą historię, wasze dni, wasze najgłębsze sekrety, a mimo to kocha was intensywnie. I dlatego to wszystko istnieje, aby przypomnieć wam, że nie jesteście sami. Jestem wdzięczny za każde wyświetlenie, każde polubienie, każdy komentarz, ale jeszcze bardziej. Jestem wdzięczny za każdą duszę, którą Bóg tutaj dotknął. Ten kanał nie jest o mnie. Jest o nas. Jest o tym, co niebo w nas robi. A jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, jeśli znalazła twoje serce w trudnej chwili, jeśli cię odnowiła, to podziel się nią z kimś. Rozpowszechniaj to słowo. Przekaż ten głos z nieba do przodu. Bo być może przez ciebie dotrze do innego życia. I niech tę sobotę, kiedy Boże zaskoczenie objawi się w twoim życiu, przypomnisz sobie ten moment i będziesz wiedział, już razem prorokowaliśmy. A jeśli chcesz nadal otrzymywać takie wiadomości, jeśli chcesz iść ze mną w wierze, nadziei i prawdzie, zasubskrybuj kanał tutaj, aktywuj dzwonek, ponieważ z nieba płynie dla nas o wiele więcej. Z całego serca dziękuję Ci bardzo, że tu jesteś. Niech Bóg błogosławi Twoje życie, Twój dom, Twoją rodzinę i wszystkie Twoje ścieżki. Do zobaczenia w następnym filmie, a do tego czasu czekajcie z wiarą, bo niebo zaraz Was zaskoczy.
Pozostańcie w pokoju.